Cześć, tutaj Polska Gromada Gwiezdna i dla Was krótkie podsumowanie ostatniego tygodnia, które przygotował Wrobski, a dzisiaj jest dwudziestego ósmego listopada. Najważniejsze dla nas graczy jest to, że właśnie odbywa się Intergalactic Aerospace Expo, więc jeszcze przez dwa dni możecie za darmo sprawdzić, czy Star Citizen jest warty kupna. Ważne jest także to, że mamy już finał imprezy i powinniśmy móc raz jeszcze wszystkie statki wypożyczyć. Rok temu były takie dodatkowe konsole na terenie Expo, gdzie wszystko było do wypożyczenia. Co jeszcze ciekawego w tym tygodniu, bo w zeszłym mieliśmy dwie premiery statków ze stajni Drake, czyli Katera i Korsarza. W tym tygodniu odbyła się premiera nowego stateczku medycznego na bazie Piscesa C osiem R. Ma łóżko medyczne poziomu trzeciego oraz lodówkę pełną fantów. W weekend mieliśmy możliwość zobaczenia Holo R S I Galaxy i jak widać sprzedaż J P G ów ma się dobrze, bo S I G podczas tegorocznego Expo już zarobił jedenaście milionów dolarów, osiągając ogólny przychód na poziomie pięciuset dwudziestu milionów. Natomiast liczba graczy z aktywnym Game Packiem osiągnęła milion siedemset tysięcy. No i na koniec roku mamy także malowania tegoroczne dla najlepszych czterech pojazdów roku oraz całą masę różnorodnych skórek dla pojazdów zbroi z reguły w tegorocznych kolorach Expo. Co z przecieków? trzy osiemnaście Evocati testerzy otrzymali już wersję z mechaniką T zero Cargo Refactor, więc mamy przeciek, jak wygląda przyciąganie skrzynek z towarem do siatki na statku. Ciekaw jestem, czy czegoś takiego się spodziewaliście. Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak wam mija Expo, czy wam się podobało, jaka jest wasza opinia o nowych premierach. Aha, i jeszcze jedno, na naszym Discordzie trwa jeszcze tydzień konkurs eksploratora Microtech. Do zgarnięcia półtora miliona Alfa U E C i trzy nagrody po siedemset pięćdziesiąt tysięcy, a na moim kanale Twitch znajdziecie filmik, jak znaleźć tajemne miejscówki. I to był raport Polskiej Gromady Gwiezdnej. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w Wers.